O ile brak znajomości zasad dobrego wychowania może nam ujść płazem w życiu towarzyskim, o tyle w życiu zawodowym, tym profesjonalnym, żaden z kontrahentów czy petentów nie pozwoli sobie na okazywanie mu braku szacunku, poważania czy łamania ogólnie przyjętych norm moralnych. Czy macie Państwo takie przekonanie, że ilekroć idziemy, i teraz mówię w sytuacjach towarzyskich, podkreślam, z wizytą do drugiej osoby, to po prostu wręcz nie wypada przyjść, nie, przynio- nie przynosząc czy to jakiegoś drobiazgu, czy większego prezentu, tak? Mówimy, że nie przychodzimy z gołą ręką. Chyba rozumiecie Państwo, o co mi chodzi. No właśnie, ale jak to w tym świecie zawodowym, biznesowym, czy powinniśmy okazywać wdzięczność, na przykład za załatwioną sprawę? Kodeksy, takie postępowania w różnych organizacjach bardzo często w sposób zdecydowany i restrykcyjny określają to, czy dana osoba może na przykład przyjąć tak zwany dowód wdzięczności. Ja absolutnie nie mam tutaj na myśli jakichkolwiek korzyści majątkowych, bo powiedzmy sobie wprost, tak zwane łapówki to są, to jest łamanie prawa, a wiemy o tym, że osoba dobrze wychowana w ogóle nie dopuszcza takich zatargów z, z łamaniem prawa. Ja mówię o takich pewnych zwyczajach, które są między ludźmi, czyli taki okazaniu pewnej wdzięczności, bo wiemy, że życie pisze różne scenariusze. I ktoś może w sposób nadzwyczajny okazać nam swoją wdzięczność, może coś nawet zrobić poza godzinami pracy, a dlaczego nie? I wówczas osoba, która jest w tak przyjemny sposób, no w pewnym sensie obdarowana nadzwyczajną usługą czy produktem, może okazać swoją wdzięczność. Tyle tylko, że właśnie nie powinna łamać tych zasad, które są. W większości takich dużych firm, korporacji jest to bardzo jasno i precyzyjnie nazwane i określone, czy w ogóle można przyjmować jakiekolwiek dowody wdzięczności, czy nie. Bardzo często jest tak, że mówi się o tym, że owszem, można pod warunkiem, że dana rzecz nie przekracza wartością pewnej określonej sumy, ale zanim czy będzie, czy przyjmiemy coś, czy kogoś obdarujemy, powinniśmy sprawdzić, czy dana instytucja takowy kodeks posiada.
Przy czym z drugiej strony uważam, że taki naprawdę drobny, drobny gest naszego podziękowania nigdy nie powinien być też w jakiś sposób nadzwyczaj negatywny przyjmowany, bo wszyscy jesteśmy ludźmi. Jest tyle dookoła przykrych wydarzeń, że okazanie naszej no, takiej ludzkiej natury powinno być odbierane w sposób pozytywny. Więc w mojej opinii czekoladki czy ciasto, no to chyba nie jest coś takiego, co mogłoby kogokolwiek w jakikolwiek sposób urazić. Jednak warto też podkreślić, że są osoby, które z takim otrzymaniem jakiejkolwiek wdzięczności czują się na tym polu zawodowym, czują się bardzo niezręcznie. Taka osoba w sposób zdecydowany, jasny może zakomunikować drugiej stronie, że bardzo prosi, jakkolwiek w tym wypadku przyjmie ten dowód wdzięczności, natomiast prosi, żeby tego więcej już nigdy nie powtarzać, ponieważ no, ma takie zasady. I co zrobić w tej sytuacji? Przyjęcia i klarownego nazwania, że prosi się, aby więcej tak tej sytuacji nie powtarzać. Można na forum publicznym podzielić się na przykład no właśnie tymi przysłowiowymi czekoladkami, bądź przeznaczyć je dla całego zespołu, pozostawić w miejscu widocznym, zostawić również kartkę, że jest to dowód wdzięczności od klienta czy petenta przeznaczony dla całego zespołu czy danej firmy. Można więc, stosując zasady etykiety, poradzić sobie w każdej kłopotliwej sytuacji. Tyle tylko niech tym naszym drogowskazem będzie zdrowy rozsądek. On naprawdę nigdy nie zawodzi.